Hejka, ja dzisiaj zaczynam od czasu dla siebie. Właśnie pędzę na paznokcie, już najwyższa pora. Zaraz Wam pokażę przed i po efekt. Lecę. No i oczywiście padło na klasykę, czyli jasne, mleczne paznokcie. Kształt jak zwykle migdałek, jakoś najlepiej się w tym czuję. Zawsze przed wizytą mówię sobie, że zrobię coś innego, zaszaleję jak jest z kolorem albo z kształtem i wychodzę albo z nudziakami takimi różowymi, żeby nie było widać odrostu, albo z takimi mlecznymi, ale jakoś tak dobrze się czuję w jasnych. I mam dzisiaj jeszcze do załatwienia paczkomat, muszę odebrać paczkę i może, jeżeli nie będą mnie potrzebowali w domu, mam nadzieję, że nie, to podskoczę jeszcze do Ciuchlandu, bo dawno mnie tam nie było, więc jestem ciekawa, czy coś bym dzisiaj znalazła. Więc jak się uda czasowo, to jeszcze podskoczę do Ciuchlandu, więc lecimy. Oczywiście nic dla siebie nie kupiłam, ale kilka rzeczy dla córki mam. E, mogę Wam pokazać tak szybko. Sukienka na lato idealna. E, takie leginsy, dżinsy do chodzenia na co dzień do piaskownicy. Bardzo ładny t-shirt w jednorożce. E, piżamkę, spodenki takie bawełniane. Kolejny t-shirt, bardzo fajny materiał, taki bardzo przyjemny, miękki, e, też na lato. I nad tymi ogrodniczkami się zastanawiałam, bo mogą nie być do końca dobre, nie wiem jak właśnie będą pasować, ale za piętnastaka wzięłam z kaczorem Donaldem i z myszką Miki. Może akurat będą ok. Więc takie szybkie zakupy. No, wychodzimy.
Trzeba będzie.
Doczekałaś. Jedziemy. Gdzie jedziemy?
Nie wiem.
Na zakupy?
Tak.
Kupimy fasolkę szparagową do obiadu. Zobaczymy, czy się dobrze ubrałyśmy, bo w domu jest gorąco. A na dworze niby tylko osiemnaście stopni, więc nie wiem. Zobaczymy. Fasolka jest. Możemy iść.
Do domu, idziemy do domu.
Jak się okazało, ogrodniczki jak najbardziej pasują, nie? Wszystkie dziury. Jak kundel bury musisz zaliczyć, tak? Chodź, idziemy. Biorę się za ogarnianie kuchni, bo zrobił się bałagan oczywiście sam podczas wykańczania zupy i jedzenia. Zjadłyśmy zupę pomidorową, młoda wreszcie zasnęła. Jest godzina czternasta trzydzieści, więc pośpi pewnie za dwie godziny i będzie wieczorem wesoło. Biorę się też za drugie danie i dzisiaj będzie, tak jak Wam wcześniej mówiłam, fasolka szparagowa w takim sosie pomidorowym. Te pomidory z pomidory drobno krojone i są bardzo smaczne, więc dzisiaj będę używać tych pomidorów. Do tego będzie jeszcze smażone tofu. Zazwyczaj robiłam to w wersji takiej bardziej pikantnej, ostrej, ale ze względu na to, że młoda też będzie to jadła, to chyba dzisiaj będzie po prostu łagodniejsza wersja. I do tego wszystkiego będzie też kasa, ka, kasa, kasa będzie, no. Kasza kuskus. Kupiłam też taki kuskus perłowy, on ma takie większe ziarenka i jeszcze czegoś takiego nie jadłam, więc może to wypróbuję. Ten się zalewa tylko wrzątkiem i czeka pięć minut, więc to jest fajna ekspresowa yy, kasza. A tutaj trzeba to chyba gotować, tak. Trzeba to gotować piętnaście osiemnaście minut. No ale kupiłam, bo tak mnie zaciekawiło. Takie duże ziarenka. Yy, więc yy, biorę się za sprzątanie. A, przy okazji powiem Wam, że się wciągnęłam bardzo w audiobooki. Ostatnio jakoś tak zaczęłam słuchać. Z polecenia siostry matki żony czarownice. Ja aktualnie używam aplikacji Legimi i Audioteki jednocześnie, bo tam są różne pozycje, także słucham tego. Bardzo fajna, wciągająca książka, trochę taka bajeczka, ale, ale można posłuchać. Włączam sobie i zaczynam działać, póki mam względny spokój, <laughs> więc do roboty.
Tym razem nie słuchała tylko melodii jego, że nic nie chwieje po cichu, rzecz jej szczęścia. Tego się nie spodziewał. Jak teraz dał do zrozumienia. Spokojnie. Razem. Przez chwilę nie sytuacja. Trzy lata jej podwójnego życia.
I wczoraj dostałam sporą ilość truskawek, bo aż dwie łubianki i muszę coś z nimi zrobić. Na pewno część zjemy e, tak po prostu na surowo, a część chyba sobie zamrożę. Może jakieś ciasto jeszcze zrobię, bo niestety truskawki długo nie poleżą, więc trzeba coś z nimi szybko zrobić, żeby po prostu nie zmarnować tych truskawek, a są naprawdę pyszne, już trochę zjedliśmy. Jak pachną. No przepięknie, uwielbiam. Smak lata.
Jedną kawkę chcesz? Proszę. Tak jak pewnie wiecie, te woreczki strunowe idealnie się nadają do mrożenia żywności, więc będę pakować to zaraz w te woreczki i może w ten mniejszy. I będziemy miały truskawki na jesień i na zimę, tak?
Nie. Jam, jam, jam.
Mam pewną misję, mianowicie muszę przesadzić tą monsterę, którą jakiś czas temu dostałam i ona zaczęła mi ładnie rosnąć, nawet tutaj można, o, tylko się przechyla. No właśnie, przechyla się i zaczęła rosnąć. Nawet tutaj, o proszę bardzo, nowy listek się pojawił. Ona się przechyla i rośnie, więc stwierdziłam, że chyba czas na przesadzenie tej rośliny do większej doniczki. I dzisiaj, bo zresztą ona, zobaczcie, ma tutaj takie suche trociny, nie była przesadzana nigdy, dlatego stwierdziłam, że muszę coś z tym zrobić. I dzisiaj byłam w Castoramie, kupiłam sobie dwie doniczki, też nie wiedziałam, która będzie lepsza, jedna większa, druga mniejsza. I do tego kupiłam podłoże do domowych roślin zielonych. Nie było nic konkretnie do monstery, bo tego też szukałam. Oraz siostra mi poleciła perlit ogrodniczy, żeby to wymieszać, bo monstera, z tego co wiem, musi mieć dobrze przepuszczalne podłoże, żeby rosła. Kupiłam też takie dwie podpory i nie wiem, na którą się zdecydować, czy tą, czy tą, nie wiem, która będzie tutaj lepiej. O Jezu, nie mam pojęcia. Taką, taką. No coś będę tu kombinować. E, obym roślince pomogła, a nie zaszkodziła. Udało się przesadzić. Mam nadzieję, że tylko nie zniszczyłam tego kwiatka, bo go trochę zmaltretowałam tym przesadzaniem, ale mam nadzieję, że odżyje. Jeśli chodzi o osłonkę, pochodzi z Sinsaya. Zapłaciłam za nią jakieś dwadzieścia złotych. Przychodzę do Was jeszcze z szybkim strojem dnia, bardzo prostym. Dzisiaj jest gorąco, więc e, tak przewiewnie i lekko się ubrałam. Basic jest z H and M, najzwyklejszy Prosty, czarny. Do tego spodnie ze Stradivariusa. One są fajne, bo mają y, taką szeroką nogawkę i materiał jest też bardzo przyjemny i przewiewny, bo tutaj mamy len i wiskozę, więc na upały jak znalazł, mimo tego, że są długie. A buty to są klapki z Zary. Mam już je dobrych kilka sezonów i bardzo je lubię, są wygodne i pasują do wielu rzeczy, i do sukienek, i do spodni czy shortów, więc tak to się wszystko prezentuje. Wygoda dzisiaj przede wszystkim, prostota, jeśli chodzi o kolory. Włosy podejrzewam, że zaraz zepnę, bo pewnie nie wytrzymam w takiej temperaturze z rozpuszczonymi długimi włosami. W ogóle znowu zastanawiam się nad nimi, czy nie zdecydować się na cięcie. Never ending story po prostu z tymi moimi włosami. Może mi doradzicie, czy obcinać, czy zostawiać. Sama nie wiem. Już y, kolejne podejście, kolejny raz się zastanawiam i, i sama nie wiem, co robić, więc możecie dać znać, czy co zrobić z nimi. Czy je obciąć, czy zostawić. Nie mam pojęcia. Dobra, zmykamy na dwór, musimy iść jeszcze do sklepu i na spacer, więc lecę. Bierzemy się właśnie za robienie ciasta jogurtowego z truskawkami. Mamy bardzo dużo truskawek, więc korzystamy i będzie tym razem ciasto truskawkowe. Przepis mam od mojej siostry, ona robiła ostatnio i bardzo mi smakowało, więc ja dzisiaj będę pierwszy raz próbować. Mam nadzieję, że wyjdzie równie smaczne i że się uda. Także bierzemy się do pracy z moim małym pomocnikiem i lecimy. Potrzebujemy do ciasta cztery jajka, cukier, jogurt gęsty naturalny, pół szklanki oleju, proszek do pieczenia, mąka i owoce. Więc lecimy z tym i trzymajcie kciuki, żeby nam wyszło, prawda? Dobrze wyjdzie? Dobre truskawki? Tak, i teraz zobacz, mama tutaj wpuszcza. Mhm.
O tam rzucić.
To tu musimy oddzielić, wiesz? Przytrzymam, dobrze? No to sama dodawaj. O, tutaj.
Dwa.
Cyk.
Umiem cię.
Umiesz.
Nie.
I część zostawiam bez truskawek, bo u nas nie wszyscy lubią truskawki. Też dla mnie jest to dziwne, bo jak można nie lubić truskawek, ale jednak. Więc y, kawałeczek zostawiam bez i reszta ląduje w piekarniku na, spójrzmy, czterdzieści pięć pięćdziesiąt minut. Więc wkładamy, oby nie było zakalca.
Uwaga, chwila prawdy. Co tu nam wyszło? Mm. No i nieskromnie powiem, że ciasto wyszło przepyszne. Mm. Pulchniutkie, zero zakalca, nie za słodkie. Takie wiecie, w sam raz. Pyszne. Moja dzisiejsza fryzura, czyli te piękne loki fale, powstała dzięki temu ustrojstwu, które kupiłam jakieś, nie wiem, może ze cztery miesiące temu w Rossmannie na promocji, ale dopiero wczoraj pierwszy raz w ogóle to otworzyłam i użyłam. I powstały mi takie oto loki. Myślę, że całkiem ładnie to wygląda jak na pierwszy raz. Pewnie będę musiała jeszcze dopracować metodę, technikę kręcenia, nawijania tych włosów, ale wyszło całkiem spoko, zwłaszcza że to jest metoda kręcenia włosów na zimno, czyli nie używamy żadnych lokówek, żadnych, yy, żadnej prostownicy, tylko nakładamy to na noc i później powstają nam loki. Całkiem spoko yy, opcja. Wiem też, że można kręcić włosy na pasek od szlafroka. Kiedyś nawet próbowałam też raz yy, i chyba wyszło całkiem ok, więc yy, jak nie macie takiego dedykowanego sprzętu, to można spróbować właśnie na gruby pasek od szlafroka i, i mieć takie fale. One jeszcze mi się troszeczkę rozprostują w ciągu dnia, jak będę chodzić, bo dopiero zdjęłam, więc ten skręt jest taki mocny, ale myślę, że w ciągu dnia jednak te włosy trochę opadną i będą takie luźniejsze fale. Co robisz?
Tylko tym lewe. Tutaj
Mhm. I co? Wychodzi sierść?
Tak. Chodzi.
Pięknie ją czeszesz.
Ona do dziury zaraz.
<laughs> To uważaj. Chodź Mila. Mila nie lubi czesania, a przyszłam ją trochę wyczesać, bo ostatnio, wiecie co ona mi zrobiła? Taki numer mi wykręciła, że weszła pod świeżo malowaną ławkę i była cała w farbie, więc musiałam ją trochę wyczesać z tej farby. Mila jest psem, który ma podszerstek i trzeba ją trymować regularnie. No z tą regularnością u nas to jest różnie. Chciałam ją właśnie zapisać na trymowanie w sezonie letnim, ale okazało się, że trzeba czekać półtora miesiąca na termin i mamy termin na połowę lipca, nie listopada, lipca.
Mam dla ciebie jednego kwiatuszka.
Och, masz dla mnie kwiatuszki? Super.
Proszę.
O, dzięki, śliczne, dziękuję bardzo. Tymczasowo muszę ją y, wyczesać i mam tutaj takie urządzenie do czesania, taki furminator, y, zamawiałam go chyba kiedyś na Allegro. Bardzo dobrze wyczesuje podszerstek. Y, Mila nie lubi czesania, więc tak Robimy to no, nie, niezbyt często, wiem, że powinny, powinniśmy robić to częściej. W każdym razie już w lipcu będzie miała ładną sierść, będzie jej chłodniej i tej, tej sierści nie będzie się tak zbierało w mieszkaniu, bo będzie o połowę mniejsza. Dziękuję. Mam kwiatuszki i będziemy czesać się. Milunia, chodź. No chodź, chodź. No chodź, chodź, chodź.
Też chcę poczesać. Robimy praskę. Po prostu.
Paplosz.
Po prostu.
Chcesz ty teraz? Mm. Nie lubisz czesania, co? Nie lubisz czesania. Denerwują cię wszyscy, tak? Będzie ci trochę chłodniej, wiesz? Siadłam sobie właśnie do montażu tego filmu i tak zauważyłam, że chyba ten film będzie taki dosyć chaotyczny, bo raz, że długo nie nagrywałam, dwa, że część materiałów jest z czerwca, część z lipca. Wiecie, można sobie generalnie planować, a życie i tak weryfikuje, więc nie ma co się nastawiać, tyle powiem. Jeszcze mam do zmontowania film z Bergamo, z wyjazdu do Włoch, który mieliśmy w, w kwietniu i ten materiał też czeka właśnie na montaż. Mam nadzieję, że kiedyś się doczeka, bo chciałabym mieć też taką pamiątkę z tego wyjazdu, ale ostatnio w ogóle nie miałam do tego głowy, więc jak nie teraz, to później. Będę się z Wami żegnać. Dziękuję, że jesteście ze mną i do zobaczenia, mam nadzieję, niebawem w kolejnych filmach. Hej!